Była już umyta i była do góry dupą przewrócona. Bo centralnie leciałem, kurwa, go mać, jakby była ryjem odwrócona na mnie, to bym się wpierdolił w bęben, a łeb by mi został na zewnątrz.
Ja pierdolę. A kurwa, co?
No. I tak rozumiesz, że ona była odwrócona, a ja leciałem świadomie, no bo wiesz, ani pijany, ani nie tego, bo ja to kurwa wódki to w robocie to nie piję. I rozumiesz co? Rękoma zamortyzowałem, rozumiesz, wiesz, to co mogłem, o bęben, o dupę bębna, od betoniarki, no i upadłem na bok.
Ja pierdolę.
No to tyle, że no potłuc się galancie potłukłem, no ale nogę miałem złamaną w trzech miejscach.
Możesz, kurwa. To bal cię wyciągnął przez okno.
Bal mnie wyciągnął normalnie z balkonu. Ja nie wiedziałem, że człowiek jest taki mało stabilny na nogach. Bo ty masz ten odruch wtedy, rozumiesz, wyrzutu.
Kurwa, ja pierdolę.
Rozumiesz?
No, ja wiem, zamach i leci.
I nie dosyć, że tu żeś się za tego, a on cię kurwa jeszcze złapie, to cię wyrzuci, no. To jest człowiek.
Opatrzność.
No.
Opatrzność. A wysoko było tam?
No mówię drugie piętro.
Kurwa, w Polsce.
No.
A to kurwa wyżej niż tu wychodzi. Z ile było?
No wiesz, no tam wyżej jak wyżej, no liczmy 2,70 wysoko, a dwie kondygnacje.
Z 8 metrów było. No, z 8 było. Z 8 mogło być, bo parter jeszcze.
Nie, no tam ja tam liczę około 6 metrów, no.
<laughs> Kurwa, co?
No, 6 metrów to jest 6 metrów, nie?
Ja pierdolę. No to szok.
No, człowieku, ile ja już wypadków miałem, ja to powiedziałem, że ja to chyba muszę za wszystkie grzechy, kurwa, ucierpieć, rozumiesz, jakie żem nawywijał, bo będzie chyba ciężko zdechnąć.
Ja. <laughs> Nazbierało się.
No, nazbierało się.
A kurwa, ale już wystarczy, ten jeden wypadek wystarczy.
No, ale człowieku, to nie tylko to. Drabiny przyhakowali, były dwa bloki z szczytami. No wiesz, jak szczyty bloków są.
Tak.
I było takie przejście około 5 metrów między jednym szczytem bloku a drugim szczytem bloku. No i sobota, wypłata, tak się kurwa każdemu śpieszyło, że człowieku jeszcze przedtem były te drabiny elewacyjne drewniane, to je trzeba było hakować, nie?
No.
To im się tak śpieszyło, kurwa, do pieniędzy i do gorzoły, rozumiesz, że tak pohakowali, że w poniedziałek my żeśmy przyszli do roboty, bloczki zakładają z linami, rozumiesz, na drabiny, podają zaprawę i pomocnicy łapią za liny, kurwa, go mać, rozumiesz, wyciągają i całe rusztowanie wyrywa ze ściany.
Ja pierdolę.
To żeby nie ten drugi szczyt bloku, no kurwa, to człowiek by poszedł i chuj, nic by nie było.
Ja pierdolę.
A wszystkie drabiny dostały takiego brzucha i oparły się na tym drugim, kurwa, szczycie od bloku. <laughs>
Kurwa, to nie jest śmieszne to.
Ja przez 3 miesiące to na drabinę nie mogłem wejść, tak mi się robi.
A ja pierdolę. <laughs> Kurwa, co się dzieje?
Cyk.
Cyrki.